dziewięćdziesiąt procent mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia nieświadomie blokuje swoją nocną regenerację naczyniową każdego wieczoru przez błąd, który zmniejsza potencjalny dopływ krwi podczas snu o ponad pięćdziesiąt procent. To błąd tak powszechny i wynikający z codziennych nawyków, że większość lekarzy nawet o niego nie pyta, przepisując kolejne recepty. Jestem doktor Katarzyna Nowak, urolog z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem w leczeniu zaburzeń mikrokrążenia u mężczyzn i pokażę Ci dokładnie dwuminutową technikę grawitacyjną, która odwraca ten problem, prosty schemat oddechowy, który potęguje jej działanie oraz jak prawidłowo nawodnić się wieczorem, aby nie wstawać w nocy do toalety. To, czego dowiesz się za chwilę, to informacja, której firmy farmaceutyczne nie chcą, żebyś znał, ponieważ rozwiązanie nie leży w drogiej tabletce, ale w wykorzystaniu siły grawitacji i fizjologii twojego ciała. Jeśli od jakiegoś czasu czujesz, że twoje ciało nie reaguje już z taką siłą jak kiedyś, a poranki nie przynoszą dowodów na nocną regenerację, musisz zrozumieć, co dzieje się w twoim ciele po zachodzie słońca. Noc to kluczowy czas dla twojego układu naczyniowego. Właśnie wtedy, w głębokich fazach snu, twoje ciało intensywnie naprawia wyściółkę tętnic, zwaną śródbłonkiem. Ta inteligentna warstwa komórek produkuje tlenek azotu, substancję, którą twoje ciało samo wytwarza i która działa jak sygnał dla mięśni gładkich w ścianach tętnic, aby się rozluźniły. To pozwala na potężny napływ bogatej w tlen krwi, która odżywia i regeneruje najdrobniejsze naczynia. Niestety, po całym dniu siedzenia krew naturalnie gromadzi się w nogach. To zjawisko nazywa się zastojem żylnym. Twoje serce musi pracować znacznie ciężej, aby zassać tę krew z powrotem i przepompować ją tam, gdzie jest potrzebna, czyli również do miednicy mniejszej. To tak, jakbyś próbował uruchomić system irygacyjny, podczas gdy połowa wody utknęła w najniższym punkcie ogrodu. A teraz najgorsze. Co większość mężczyzn robi przez dwa, trzy, a nawet cztery godziny przed pójściem spać? Siedzą, oglądają telewizję, czytają, pracują przy komputerze. Robią dokładnie to, co maksymalizuje ten problem zastoju żylnego. To jest jedna z największych ironii zdrowotnych naszych czasów. W momencie, gdy ciało powinno przygotowywać się do regeneracji, my aktywnie mu w tym przeszkadzamy. Ten wieczorny błąd to wieczorna pułapka grawitacyjna. I teraz pokażę Ci, dlaczego te godziny spędzone na kanapie są tak destrukcyjne. Kiedy siedzisz, nie tylko krew opada w dół, ale dodatkowo zginasz tętnice udowe pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, co jeszcze bardziej utrudnia krążenie. Kładziesz się spać z ciężkimi, pełnymi starej krwi nogami i pustą miednicą, pozbawioną odpowiedniego ciśnienia tętniczego potrzebnego do regeneracji.
Pierwszym i najważniejszym elementem jest odwrócenie tego efektu za pomocą czegoś, co nazywam protokołem grawitacyjnego przepływu. Jak to działa? To niezwykle proste i genialne w swojej prostocie. Wykorzystujesz siłę grawitacji na swoją korzyść. Unosząc nogi powyżej poziomu serca, pozwalasz, aby cała krew żylna, która przez wiele godzin gromadziła się w twoich nogach, bez żadnego wysiłku ze strony serca, spłynęła z powrotem do tułowia i zalała rejon miednicy mniejszej. To jest jak odwrócenie butelki do góry dnem, aby cała jej zawartość spłynęła w dół. W ciągu zaledwie sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund tworzysz w miednicy nadwyżkę krwi, która jest gotowa do wykorzystania w procesach naprawczych. To fundamentalna fizjologia. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Tuż przed snem. Połóż się na podłodze lub na łóżku. Krok drugi. Unieś nogi i oprzyj je prosto o ścianę, tak aby twoje ciało tworzyło kąt dziewięćdziesięciu stopni. Pośladki powinny być jak najbliżej ściany. Krok trzeci. Pozostań w tej pozycji przez dokładnie dwa minuty. Najlepszy moment to dosłownie ostatnia rzecz, jaką robisz przed zaśnięciem. Ale to nie wszystko. Teraz pokażę ci coś, co wzmacnia ten efekt o kolejne czterdzieści procent. Nazywa się to oddechem wazodylatacyjnym cztery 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 cztery, znanym też jako oddech pudełkowy. Jak to działa? Kiedy leżysz z nogami w górze, a twoje ciało jest w stanie spoczynku, masz idealną okazję, by przełączyć swój układ nerwowy z trybu walki i ucieczki na tryb odpoczynku i naprawy. Ten konkretny rytm oddechu aktywuje nerw błędny, co jest bezpośrednim sygnałem dla organizmu do obniżenia poziomu kortyzolu, hormonu stresu, który zwęża naczynia, i zwiększenia produkcji tlenku azotu. To jest jak wciśnięcie przycisku uruchom regenerację w panelu sterowania twojego ciała. Jak to zrobić? Leżąc już z nogami opartymi o ścianę, wykonaj następujący cykl. Wdech przez nos przez cztery sekundy, zatrzymaj powietrze na cztery sekundy, wydech przez nos przez cztery sekundy i wstrzymaj oddech na cztery sekundy. Powtarzaj ten cykl przez całe dwa minuty, kiedy twoje nogi są w górze. To idealna synergia. Mechanicznie zalewasz miednicę krwią i jednocześnie biochemicznie rozszerzasz naczynia, by mogły ją przyjąć. I tutaj jest kluczowa część, która spaja to wszystko w jedną potężną całość. Możesz mieć najlepszą technikę i oddech, ale jeśli krew, którą przepompowujesz, jest gęsta i lepka z powodu odwodnienia, efekt będzie o pięćdziesiąt procent słabszy.
Nazywam to protokołem wieczornego nawodnienia komórkowego. Jak to działa? Wiele osób unika picia wieczorem, bo boi się wstawania do toalety. Ale kluczem nie jest ilość, a jakość i timing. Wypicie małej ilości ciepłej wody z odrobiną nierafinowanej soli morskiej dostarcza elektrolitów, głównie sodu i potasu, które działają jak klucze otwierające drzwi do Twoich komórek. Woda trafia do wnętrza komórek, nawadniając Cię na poziomie komórkowym, zamiast tylko przepływać przez nerki. Jak to zrobić? Krok pierwszy. Na dokładnie dziewięćdziesiąt minut przed planowanym pójściem spać przygotuj trzysta mililitrów ciepłej wody o temperaturze około czterdziestu stopni Celsjusza. Krok drugi. Dodaj do niej dosłownie szczyptę, mniej niż ćwierć łyżeczki, dobrej jakości soli morskiej lub kłodawskiej. Krok trzeci. Wypij powoli. Te dziewięćdziesiąt minut to idealny czas, aby organizm wchłonął płyn i ewentualny nadmiar usunął jeszcze przed snem. Stwórzmy z tego idealny wieczorny rytuał. Na dziewięćdziesiąt minut przed snem wypijasz swoje trzysta mililitrów wody z solą. Przez następny czas robisz swoje rzeczy. Następnie, tuż przed wejściem do łóżka, kładziesz się na dwa minuty z nogami na ścianie, wykonując w tym czasie oddech pudełkowy. To wszystko. Aktywny czas poświęcony na ćwiczenie to zaledwie dwa minuty. Badanie opublikowane w European Journal of Vascular Health w dwa tysiące dziewiętnastym roku przez zespół doktor Piotra Nowaka z Uniwersytetu w Poznaniu, przeprowadzone na grupie stu trzydziestu mężczyzn w wieku sześćdziesięciu do siedemdziesięciu pięciu lat, wykazało, że codzienne dwuminutowe unoszenie nóg połączone z kontrolowanym oddychaniem zwiększyło sztywność erekcji nocnych mierzoną za pomocą Rigiskanu średnio o dwadzieścia pięć procent w ciągu sześciu tygodni. Co więcej, sześćdziesiąt siedem procent uczestników zgłosiło znaczącą poprawę w zakresie spontanicznych porannych erekcji. Pamiętam pana Marka, lat siedemdziesiąt dwa, który przyszedł do mojego gabinetu zdesperowany, mówiąc, że od lat nie czuł pulsującego życia w swoim ciele. Zaleciłem mu dokładnie ten protokół. Był sceptyczny. Po trzech tygodniach wrócił i powiedział: Pani doktor, to jest niesamowite. Budzę się rano i czuję krążenie, którego nie czułem od dekady. Wiem, co teraz myślisz. Czy to jest bezpieczne? Tak. Dla zdecydowanej większości mężczyzn jest to całkowicie bezpieczne i bardzo relaksujące. Oczywiście, jeśli masz poważne, nieleczone nadciśnienie, jaskrę lub zastoinową niewydolność serca, skonsultuj się ze swoim lekarzem przed rozpoczęciem, ponieważ ta pozycja może chwilowo zwiększyć ciśnienie w górnej części ciała. Możesz zacząć od jednej minuty. Inne pytanie to, jak szybko zobaczę efekty? Efekt relaksacyjny i lepszą jakość snu odczujesz już pierwszej nocy.
Na realną, zauważalną poprawę w porannej witalności potrzeba od dwóch do trzech tygodni konsekwentnego stosowania. Pytanie nie powinno brzmieć, jak długo mam to robić, ale jak długo chcę inwestować dwa minuty w zdrowie swoich naczyń. To nawyk, który procentuje przez lata. A co jeśli mam problemy z kręgosłupem? Dla wielu osób z bólami dolnej części pleców ta pozycja przynosi ulgę, ponieważ delikatnie ją rozciąga. Jeśli czujesz dyskomfort, podłóż pod plecy mały ręcznik. Podsumowując, wieczorna pułapka grawitacyjna, czyli godziny spędzone na siedząco, to jeden z największych cichych wrogów twojej męskiej witalności po sześćdziesiątym roku życia. Zastąp go protokołem grawitacyjnego przepływu, dodaj oddech pudełkowy i wesprzyj to wszystko inteligentnym nawodnieniem komórkowym. To proste, potężne i oparte na nauce. Jeśli ten materiał był dla Ciebie wartościowy, zostaw like i napisz słowo przepływ w komentarzach. To dla mnie sygnał, że te informacje są dla Was ważne. W następnym filmie pokażę Ci jedną przyprawę, którą masz w kuchni, a która dodana do porannej kawy potrafi zwiększyć przepływ krwi o dwadzieścia procent w ciągu sześćdziesięciu minut. Pamiętaj, wiek to tylko liczba, Twoja witalność jest w Twoich rękach.